Hello, zasoby. Cieszę się, że jesteście. Jesteście potrzebne, bardzo potrzebne. I mam dobre informacje. Mój znajomy, który miał operację kręgosłupa, dzisiaj go wypisują ze szpitala, mówi, że od wczoraj pstryk, znaczy od dzisiaj, zaczęło się. Wszyscy zapindalają tam w maseczkach. Cudownie, ja się bardzo cieszę. No i też oczywiście oczekując tych wspaniałych czasów, które przynoszą nam, mam nadzieję, że już ostateczne bezpieczeństwo, bo te czasy potrzebują ostatecznego rozwiązania, a według mnie 7 dawek to jest za mało, za mało, żeby uratować planetę. I czytam sobie, byłem na spacerze w naturze, no i czytam sobie właśnie taki magazyn psychologiczny, proszę, to jest okładka. O, psychologia, kiedy czujemy się bezpiecznie. No i tak sobie przeglądam, czytam właśnie i bardzo ciekawy artykuł natrafiłem, proszę bardzo. Artykuł wygląda tak. Epidemia dezinformacji. Tak jest. No i właśnie, co tu mamy? Codziennie do mózgu dociera ogromna liczba nieprawdziwych informacji. No, od szurów oczywiście antyszczepów, które mają polaryzować społeczeństwo. Kreować wspólnego wroga, wzbudzać poczucie zagrożenia. Nasze poczucie bezpieczeństwa z każdym dniem maleje, bo gdy się boimy, łatwiej jest nami manipulować. Jak działa na nas dezinformacja? I teraz pierwszy akapit. W marcu 2020 roku stało się coś, czego nikt, nikt, nikt nie przewidział. Świat zamarł ze strachu przed nieznaną chorobą. Media nie mówiły o niczym innym, a każdy, kto wychodził wtedy na ulicę, był przerażony. Zamknęliśmy się w domach, drżąc o zdrowie i życie. Wszyscy różnymi sposobami szukaliśmy wytłumaczenia tego, co się dzieje, ale ono znikąd nie nadchodziło. Chcieliśmy, co w takiej sytuacji naturalne, wiedzieć, co nas czeka. Teraz już wiemy. Nie umieliśmy ocenić, co jest prawdą. Nawet autorytety medyczne nie miały jasnej odpowiedzi. Wszyscy zastanawialiśmy się, komu ufać. A teorie spiskowe osiągały szczyty popularności. To był rok, w którym świat na masową skalę usłyszał o dezinformacji. Zaczęła się jej prawdziwa epidemia. Od 2020 roku żyjemy w ciągłym strachu. Najpierw pandemia, a potem wojna w Ukrainie, nowy lęk przed sztuczną inteligencją, a teraz kolejna wojna na Bliskim Wschodzie. Artykuł jest 2023. Do tego dochodzi natłok informacji, codzienny natłok, którego zazwyczaj nie jesteśmy w stanie zweryfikować. Tkwimy w niepewności, co nas czeka. Tracimy iluzoryczne, bardzo ładnie, że to ktoś zauważa w tym artykule, poczucie kontroli nad swoim życiem. A od tego już tylko krok od utraty poczucia bezpieczeństwa i życia w permanentnym lęku egzystencjalnym. I tutaj kolejny akapit. Przykładem niech będą konta internetowe, które najpierw angażują obserwujących w dyskusję na temat rozwoju duchowego. Potem miękko przechodzą do narracji o powrocie do życia w zgodzie z naturą, aż w końcu Realizują cel. Promują wspieraną przez Kreml narrację antyszczepionkową. Obserwatorzy nie wiedzą, że są manipulowani. Myślą, że odkrywają prawdę. Weryfikujmy źródła. Sprawdzajmy informacje w mediach, które mają fact-checkerów i dla których kluczowe jest udostępnienie sprawdzonych informacji, nie sensacji. Korzystajmy z organizacji fact-checkingowych, takich jak na przykład OKO.press, Bellingcat, newsweek.pl/fake-news, Demagog czy NASK. Nie podawajmy dalej informacji, co do których nie jesteśmy pewni, że są prawdziwe lub pochodzą z nieznanego źródła. Dezinformacja jest wszędzie obecna, pomimo regulacji, w których Unia Europejska jest pionierem i mimo prób wpływania na algorytmy w internecie. Dlatego, gdy zobaczymy coś w social mediach lub usłyszymy od znajomego, zatrzymajmy się, weźmy głęboki oddech i zastanówmy się, czemu i komu to służy. Autorką jest pani Maja Mazurkiewicz. Już ją pokazuję. O, proszę bardzo. Ekspertka do spraw walki z dezinformacją i zmian behawioralnych, współzałożycielka Alliance for Europe, gdzie jest szefową komunikacji strategicznej. Założycielka Fundacji Future Force oraz wiceprezydentka Stowarzyszenia Free European Media. Very Free. Jest współtwórczynią inicjatywy Wojownicy Klawiatury w Polsce, której misją jest zwalczanie dezinformacji w sieci. Z wykształcenia adwokatka z dyplomami w Polsce i USA. Wspólnie z Fundacją Disarm rozwija strukturę do badania dezinformacji, która jest rekomendowana w raportach tworzonych m.in. przez NATO i EU Stratcom. No, więc przypominam, maseczki już są, jedziemy do przodu, jedziemy po swoje, antyszczepy, nie macie szans. Partia Planeta, Partia Planeta, Partia Planeta, wyszczepi cały świat.